Siema, tu Zuzia i dzisiaj będziemy nagrywać kulki Orbeez.
A mam tu Zosia i Zosia. Kolorowe. W łazience.
Małe wannie, małe kuleczki, które rosną po jakimś czasie. Najpierw Zosia naleje wody, ale nie zasypuję, by to nie była taka gorąca. I poczekamy, aż napełni się myślę dotąd.
Dobra.
Teraz będziemy wsypywać.
Sypujemy.
Wow, wymieszamy to.
Wow.
Tylko czekaj, Zosia podniesie.
Ja nie muszę.
Wow! Już raz, już jest jeden filmik właśnie z takimi kuleczkami.
No.
Wpadajcie na kanał i.pl, to zobaczycie.
No. No właśnie. Mamy tam mamy filmiki.
Co? Co? Jak się zlepiły, trzeba je...
A te co? Ja biorę czasem.
Wypadł mi stąd. Są też są zlepione. Idźcie! Czemu tam nic nie? Patrzcie, jakie one super.
Już są większe.
No, takie są, takie wyglądają, jakby fuszcze. O, ta już urosła.
Mhm. Napiła się. No teraz piją wodę.
I wtedy rosną i rosną.
Rosną. Rosną a znak.
Dobra, już kulki są zrobione i możemy wejść.
No.
Pokaż. Takie duże teraz są, tak?
No, większe.
To fajne.
Mamy taki challenge, że musimy tam wejść z ubraniami.
No właśnie.
To wchodź. O Jezu, ale dziwnie się czuję. O, ale mega.
Ale mega.
I tam. O, dziwnie się czuję, bo jeszcze się w ubraniach nie kąpałam. Znaczy, może się kąpałam, ale to już dawno. Wow.
Ale do mnie do.
I mamy jeszcze challenge, by żadnej nie zmiażdżyć, co będzie trudne.
No.
Bym taką najchętniej zmiażdżyła. Mały kawałek.
Ale mamy challenge. Co? Ale do mnie pan.
Dość?
Rzucamy się kuleczkami.
Nie.
Ale to fajnie.
No. Będzie się położyć, nie?
Ja. Wylewasz? Uf, nie ma. Ale mega. Polecam kupić.
Ja też. Polecamy kupić.
Oddaj.
Oddaj. Mi.
Zamieniamy się miejscami?
Tak.
No, za tobą te kulki włoży. Ja się tu stuknę, że jesteś mniejsza. Musisz iść. Oddaj mi moje kulki.
Oddaj mi moje kulki.
Tu już nie ma twoich kulek. Idź.
Pokażemy potem, ile jest teraz, a ile było przedtem, nie?
O.
No, teraz jest mega. Czekaj, ci muszę faktycznie przynieść. Bo brakuje.
Się wkładaj.
Ja bym chciał mieć buziasitko.
Ale Zuzia tobie jest.
Już wiem, że ja do sitka będę dawać.
Po co? Musiałam to wylać, bo woda tu się dostała. Muszę poczekać chwilę. Aż z tego woda wyleci. I wsypuj. I zabieram.
A ty, Zosia, co leniuchujesz?
No, ona ma teraz zwolnienie, tak sobie stwierdziła.
Co ma?
Postanowiła się zwolnić na razie z pracy.
Aha.
Trzeba.
Ja już dałam.
My musimy teraz to dać. To wszystko musimy dać. O, jeszcze tam jest jedno. Wszystko musimy dać do... Coś, ale do tego się woda nalewa. Musimy wszystko dać do wiadra, bo nie będziemy inaczej tego zmieścić. Dawaj i nie.
Jak urosły nam te kulki.
No.
A przedtem się mieściły w takim małym naczynku.
Dokładnie w tamtym, gdzie są. A w tym, co teraz będę wysypywać. No się nie na razie nic nie robię.
Ojej, Zuzia ten.
No idzie, a właśnie w tym się wszystko mieściło, jak teraz tam chyba z 50 czy 100 ich tam jest tylko.
No.
No dobra, coś.
Masz się.
Będziesz uczyć się. Dobra, jest. Będziesz uczyć się. To się tak robi. I stoisz ciągle. No trochę leci, ale trudno. Musisz tak. I chwila. Może delikatnie, dobra. Widzicie, widzowie, ile tutaj, że to wiadro zaraz będzie pełne, a przecież przedtem się to mieściło nawet w takiej małej czymś.
Zapełnione.
Takiej małej, w takim małym pudełku.
Pojemnik.
Sza. Co ja cię uczyłam?
Zachować naczynka.
Nie, Zosia.
Haha.
Może później, jak już będzie to wiadro, wszystko w tym wiadrze, to może wypuścimy wodę. Nie, nie, Zosia. I trudno.
Trudno.
Już mamy tyle zapełnionych. Jeszcze tutaj mamy ten garniec.
Ale twoja kubka jest dobra.
Zosia.
Ja zjadłam twoją kubkę.
To jest kukurydza.
A no, kurde, zapomniałam.
Patrzcie, jak to ładnie widać. Tutaj pełno takich kolorów. One są takie fajne, przezroczyste te kolory. Tylko ten biały w ogóle jest całkiem przezroczysty. Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! Zosia, a ty?
Papa.
Zosia gumy.
Ja jeszcze muszę pracować. Prace społeczne.
Bryd, bryd, tata zimno.
Zosi jest bardzo zimno, a ja pozbieram i to, i to, i to, i to, a Zosia kompletnie nic.